Promocja nauki z bocznego toru weszła w tej chwili do głównego i podstawowego nurtu. Nie można nauki w tej chwili tak naprawdę uprawiać bez informowania o jej wynikach i bez promocji nauki. I to jest to, czym Państwo się zajmujecie, za co jesteśmy bardzo Wam wdzięczni.
Chyba najważniejsze w popularyzacji nauki, moim zdaniem, jest opowiedzieć historię. I to musi być ludzka historia. Ja bym porównał pisanie tekstu popularno-naukowego do zrobienia dobrego hollywoodzkiego filmu, na który ludzie walą i kupują bilety. Musi to być zajmujące, ciekawe, no i oczywiście merytorycznie poprawne. W gazecie codziennej to musi być popularyzacja dla wszystkich. Musimy tak pisać, żeby wszyscy nasi czytelnicy to zrozumieli albo przynajmniej mieli szansę zrozumieć. A więc to na pewno nie jest zajęcie niszowe. To znaczy te teksty muszą być naprawdę zrozumiałe, no już nie tylko dla naukowców różnych specjalności, ale takich kompletnych laików, którzy nigdy nie mieli do czynienia z tematem czy dziedziną, o której czytają.
W misję uczonego powinna być wpisany obowiązek czytelnego, jasnego mówienia o swoich osiągnięciach, jasnego komunikowania się z całym społeczeństwem.
Tajemnica jest dwojakiego rodzaju. Jedno, świetny zespół, ludzie, którzy kochają to, co robią i wtedy są w stanie przekazać to, co robią. A drugie, no mamy to szczęście, że mamy bardzo ciekawy przedmiot badawczy. Ziemia, wszystkich interesują zjawiska ekstremalne, trzęsienia ziemi, tsunami. To są zawsze takie rzeczy, które przyciągają, ekscytują i jeśli spróbujemy powiedzieć z jednej strony o tych fascynujących rzeczach takim językiem dla ludzi, dla wszystkich, a jednocześnie spróbujemy przemycić trochę prawd o prawach fizyki, geologii, no to wydaje się, że to jest tajemnica do sukcesu. Kiedy organizujemy przykładowo pikniki czy festiwale nauki, jak widzimy tłum ludzi, których to interesuje, to jest wspaniała nagroda. Czy człowiek jest w stanie przekazać to, co robi i zobaczyć, że po drugiej stronie są ludzie, których rzeczywiście to interesuje.
Państwo dzięki swojej pracy zachęcacie, przyciągacie ludzi do nauki. I mi się wydaje, że to teraz jest jednym z najważniejszych zadań.
Moja historia chłopaka ze wsi górskiej, który oglądał sondę Kurka i Kamińskiego, który czytał Wiedzę i życie starą, to jest historia chłopaka, który skończył na uniwersytecie, będąc naukowcem. Więc ja zawsze mam z tyłu głowy, że okej, tam są te wszystkie dzieciaki, które Być może mają takie marzenie, być może oni jeszcze nie wiedzą, że mają to marzenie, ale myślę sobie, no dlaczego im tego nie umożliwić, dlaczego im nie pokazać takiej ścieżki rozwoju. Ja chodzę do szkół, robię prelekcje, spotykam się z dzieciakami w różnych szkołach wiejskich, choćby w małych miasteczkach i widzę, że oni są tacy trochę nieśmiali. Widać, że trzeba ich pobudzić, że oni potrzebują tej iskry, tego impulsu, ale jest w nich ogromny potencjał. I to jest coś, co mnie zawsze napędza i co mnie wygania z lasu, co mnie wygania z laboratorium i mówi mi: idź i głoś, opowiadaj to, o czym mówisz, bo być może ci ludzie odkryją o wiele ważniejsze rzeczy, niż ja jestem w stanie.
Musimy również budować mosty ze szkołami, z systemem edukacji. Musimy współpracować z samorządami, z NGO-sami, tak żeby nauka, tak jak powiedziałam, była w centrum wszystkich procesów społeczno-gospodarczych.
To wszystko dla przyrody, po to, żeby móc się obudzić za ileś lat i mieć świadomość, że żyje bocian, że są pustułki, że za oknem szumią mazowieckie wierzby. To wszystko bardzo piękne, po to to robimy. Chcemy też, żeby pokolenia, które przyjdą po nas, mogły to wszystko podziwiać, co my dzisiaj podziwiamy i cieszyć się, że przyroda jest taka, a nie inna. Zdajemy sobie jednocześnie sprawę z tego, że wyzwania, które stoją przed nami, są bardzo trudne, bo ten świat się dzisiaj zmienia bardzo szybko. Często spotykamy takie zmiany w ciągu 2, 3, 4 lat, o jakich sobie nie zdawaliśmy. No, wstąpiliśmy do Unii Europejskiej, to są duże wyzwania, szczególnie krajobraz rolniczy bardzo dynamicznie się zmienia. Następuje intensyfikacja rolnictwa. W dobie tego wszystkiego tak szczególnie ważne jest podkreślanie osiągnięć naukowych, popularyzowanie tego, co się dzieje w ochronie przyrody, w ochronie gatunkowej.
Ja zachęcam wszystkich, żebyście pamiętali o swoich znajomych i o tych, których żeście dostrzegli jako dobrych popularyzatorów, żebyście zadbali o to, żeby zgłosić ich w przyszłości, bo jest parę takich osób, czy wręcz instytucji, które jakoś nie zostały dotychczas zauważone, a ja wiem, że na pewno zasługują na to.
Fajną rzeczą jest to, że dzieciaki są bardzo chętne i chłonne, to znaczy na początku myślałem, że no generalnie mówienie o takich sprawach fizyka, chemia, matematyka, technika, pokazywanie tego używając takich rzeczy dostępnych w domu, bo oczywiście można kupić zestaw Lego, Mindstorm i pokazać, jak się buduje robota. Nie wszystkie dzieciaki na to stać, a po drugie, tak naprawdę można pójść do sklepu i to zrobić. Sztuką jest zrobić robota z rzeczy dostępnych w kuchni, w garażu, w domu i przy okazji zaprzągnąć do tego całą rodzinę.
Pewnie trudno byłoby nam zrozumieć naukowe definicje, badania, osiągnięcia, gdyby nie wszyscy ci, którzy zajmują się popularyzowaniem naukowych zagadnień, czy to przez różnego rodzaju wydawnictwa, portale internetowe, czy poprzez różnego rodzaju konkursy, zabawy, pikniki, pokazy naukowe.
Musimy Walczyć z tym natłokiem takich krótkich informacji, czasami nawet głupawych, które w większości są w internecie. To znaczy, że trzeba poświęcić kilkanaście minut, może nawet pół godziny na to, żeby się skupić nad jedną rzeczą. To jest naprawdę bardzo trudne. Uważam, że to, co my w tej chwili osiągnęliśmy, ten poziom zainteresowania, to jest bardzo duży sukces i wiem, że to jest trudny temat i dlatego podziękowałem przy rozdaniu nagród właśnie przede wszystkim użytkownikom internetu, którzy poświęcają swój czas na to, żeby razem z nami być i uczestniczyć w naszych wydarzeniach.
Może nie kojarzymy się z nauką, ale czujemy się jakby odpowiedzialni za przyszłość jednak młodych pokoleń. Jesteśmy firmą ubezpieczeniową, narodowym ubezpieczycielem, jak zwykło się nas nazywać. I też w ten sposób rozumiemy naszą powinność i naszą misję, że trzeba trochę o tę przyszłość zadbać, zabezpieczyć ją może w ten sposób, a nie ma lepszego sposobu na to niż właśnie inwestycja w naukę i w edukację.
Podczas tej gali wręczana jest jeszcze jedna pozaregulaminowa nagroda. Przyznawana jest przez redakcję serwisu Nauka w Polsce za wzorową współpracę, wzorową politykę informacyjną. Ta nagroda przyznawana jest instytucjom, instytutom, uczelniom za to, że doskonale radzą sobie właśnie z popularyzacją tego, co dzieje się na ich lokalnym podwórku. I właśnie ta nagroda od tego roku nosić będzie imię redaktora Tomasza Trzcińskiego.
Ja rzeczywiście sama pamiętam jeszcze ze swoich dziennikarskich czasów, że no, nie było wcale łatwo też i dziennikarzy w redakcji namówić na to, żeby zajęli się jakimś naukowym tematem, bo z reguły były to rzeczy dość trudne. Nie ukrywam, że teraz jako rzecznik muszę się czasem w ekspresowym tempie uczyć różnych naukowych, czasem bardzo zagadkowych rzeczy, na przykład jak się prąd rozchodzi w jednorodnych płytach stalowych, albo tak jak ostatnio, jak biosensorem można zbadać uwalnianie się katepsyn do organizmu. Jakiś czas temu nie miałam pojęcia, że coś takiego jak katepsyny w ogóle istnieje. A teraz muszę rzeczywiście nie tylko zrozumieć, ale jeszcze umieć o tym mówić w maksymalnie prosty sposób, bo inaczej dziennikarzy pewnie też nie zachęcę, bo przecież dziennikarze nie robią materiałów dla siebie, robią dla swoich widzów, słuchaczy, czytelników, a to są najczęściej osoby, które same w laboratoriach bywają rzadko.